Cześć, witajcie w kolejnym odcinku z ARK Survival Evolved. Ze mną jest Deus.
Siema.
No tak, ja już nagrywam od minuty około, nie? I y, rozmyślamy, gdzie zostawić, gdzie postawić laboratorium chemiczne. No i mamy tutaj te trzy nasze artefakty. W dwóch poprzednich odcinkach znaleźliśmy te dwa, a w jednym z wcześniejszych, koło trzydziestego, znaleźliśmy ten artefakt zielony, artefakt Watachy jako pierwszy, więc Sylwester Wardęga byłby z nas dumny. Tak. No chyba. To było przypadkiem. Nie wiem, czy gdy dziecko dowiaduje się, że jest w przypadku, <laughs> ale rodzice i tak utrzymywali je przez osiemnaście lat, to będzie dumne. <laughs> A to w tych szafkach i tak nie było nic fajnego.
No, mi się wydaje, że w tym miejscu może stać.
Materiały. A zmieści się?
Że wtedy lodówka będzie przeszkadzać.
Wiesz co? Źle grill postawiliśmy.
No.
On powinien stać w drugą stronę obrócony i wtedy jakby dwa, dwie rzeczy tak stały, to by się zmieściły. Ale nie wiem, popatrzę jeszcze nad jakimś miejscem.
Mam miejsce.
Oka.
Obok grilla.
Okej.
Przydal, no chodź.
Co, chcesz przybudówkę zrobić?
Nie przybudówkę, chodź.
Nie, lepiej by to wyglądało, jakby była.
Lepiej by wyglądało?
No i można by było zrobić zejście do żuków, a nie taką piwnicę z zewnątrz. To byłoby fajne.
To byłoby tu.
To wiesz co, ja pójdę może lepiej po drewno.
Tuż nad żukami.
Ja pójdę po drewno, wiesz?
No dobra.
Bardzo się przyda. Ogółem to zbierałem drewno przed odcinkiem, przyniosłem od bobrów osiem stówek, ale niestety rozpłynęło się w czeluściach pieca.
Zdarza się.
A powiedz mi, mamy tam jeszcze jakiś metal do przepalenia?
No.
A drewna w piecach już nie ma.
Nie ma ani trochę. Nie, tak to się nawet nie zastanawiaj. Bierz tyle, ile uniesiesz.
Okej. I tak bym wziął tyle, ile uniosę.
Okej.
Nie będę na darmo latał. Ostatnio wziąłem osiemset, bo wziąłem z tej większej tamy. A nie chciałem ten, nie chciałem bobrów kurwać, bo już mnie szły bić. Znowu nie ustawiłem stopera, ale do Arka nawet nie muszę ustawiać stopera, prawdę mówiąc, bo mniej więcej jestem w stanie wyczuć, ile to jest godzina. Mniej więcej wiem, ile co się robi, więc to nie jest raczej większy problem. Gorzej jak się biega po bazie bez celu, no to wtedy można się zastanowić, czy minęło trzydzieści minut, czy dwie godziny. No, jest kolejna duża, duża tama bobrów, więc sobie ją rozbiorę. Dobra, najpierw wezmę tych idiotów na dół. Chodź tu, debilu. O, ale ciebie to zabiję.
I tak miał loa. No chodźcie tu, barany.
Przybudówka będzie spoko tutaj. Dobry miałeś pomysł.
Wiem, że miałem dobry pomysł. Moje pomysły są zawsze dobre. Ło, jak mnie wywaliło w powietrze.
Yy, chcesz, żeby ta przybudówka... No dobra, wiem, jak będzie wyglądać.
No chodź tu, baranie. Nie, no, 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 no debil. Chciałem, żeby spadł, to... Dobra, będzie trzeba, to cię zabiję. Żaden problem. Chciałem ci pozwolić żyć. Dobra, chodźcie tu, debile. Zapraszam. Bardzo serdecznie. O, jak pięknie. I gdzie ten twój drugi kolega? Dobra, to go też zabiję. Dałem mu wybór. Mógł przeżyć. Ale nie słuchał. Wam, widzowie, też daję wybór. Możecie przeżyć. Dajecie suba i nic wam się nie dzieje. Jak nie dacie suba, to odwiedzi was... Yy... Nie chcecie wiedzieć, kto was odwiedzi.
<laughs>
<laughs> Z czego się śmiejesz?
Bo nie mogę się wymyślić kto.
A co, miałem im powiedzieć, że Adolf Hitler?
<laughs> Ja też o tym pomyślałem. Mogę tak powiedzieć.
Później jeszcze pomyślałem o papieżu.
Z kremówkami.
Chociaż nie wiem, co gorsze, czy papież, czy Adolf Hitler. O nie, ale to było złe. Teraz czekamy, aż jakaś Grażyna sześćdziesiąt plus zobaczy moją wypowiedź o papieżu i Adolfie Hitlerze. Nie ma tak sobie robić jaja z religii. O kurde, fajnie to wygląda.
No, będzie wyglądać lepiej, jak zobaczysz, co wykminiłem.
I mieliśmy jeszcze plan oswoić na dzisiaj sinomacropsa. To jest ta, ten szczurek latający. Okej, widzę, że nie mam miejsca w skrzynce na cement.
Nie mamy skrzynki tak na cement.
Nie, bo przyniosłem ze sobą tysiąc cementu ponad.
Okej. Ale my chyba nie mamy skrzynki na cement.
Jest ta skrzynka jedna po prawo.
Ta mała?
Nie. Tam wsadzamy cement.
Która?
No ta szafa, o, nie skrzynka. W ogóle moglibyśmy zrobić beczkę z piwem. Bo chciałem, myślałem już o tym przed odcinkiem, e, chciałem oswoić helikoterium. Ogólnie trzeba by było zrobić jeszcze serię z The Foresta, bo The Forest dwa niedługo wychodzi. Chyba pod koniec roku. Już będziecie to oglądali po The Forestie dwójce. O cholera, to ja muszę się za tego Assassina w końcu zabrać. Mam dopiero pięćdziesiąty piąty odcinek i nie mam żadnego na dysku nawet. Dzisiaj nagrałem jedynie Dying Lighta. Odcinek chyba dwunasty. Słabo mi idzie z tym Dying Lightem, ale nie chce mi się jakoś go nagrywać. Przez to, że on miał tyle tych błędów, to już się odechciało w to grać. To był drugi Cyberpunk, normalnie, Zombie Edition.
To już
Mi też jest mokro. Mam tak spoconą dupę, że nawet nie chcesz wiedzieć jak.
nie chcę wiedzieć.
Jak, jak, jak kolorek kiedyś.
Samo.
Ty byłeś wtedy ze mną w kiblu, jak... Yy, kto, kto, nie wiem, śmialiśmy się z kolorka, bo on miał takie spodnie brązowe i miał taką wielką plamę na dupie. <laughs>
Jezu, ja wczoraj miałem takie spodnie i jak się spociłem, tak mi było widać.
Dlatego ja zawsze noszę czarne, długie. Nie no, długie spodnie noszę ze względu na to, że ja zawsze byłem takim dzieckiem, które gdzieś tam wszędzie wlezie yy, i musiałem mieć po prostu długie spodnie, dlatego żeby się nie pokłuć pokrzywami, kleszcze i inne kurwa ścierwa, yy, robactwa yy, czy chwasty, żeby mnie to nie pokuło ani nie poraniło w żaden inny sposób, dlatego że ja zawsze e, gdzieś tam się czymś po, pokrzywdziłem i dlatego to, to jest historia, dlaczego zawsze noszę długie spodnie. No a teraz kolejna rzecz, no to cała pocięta noga w tych bliznach, też tak średnio wygląda, nie chcę, nie chcę dzieci straszyć.
Jest to?
Nie jest źle.
Nie postawię tego inaczej.
Da się przejść. Aż taki gruby to jeszcze nie jestem. E, zabudowałeś mnie, halo!
Masz tu drabinę. <laughs> Okej.
Ja mam jeszcze jeden fajny pomysł. Jak już będziesz stawiał tu sufit, nie?
No.
To wejdź do naszego pokoju, do jednego z naszych pokojów. Do mojego na przykład. Albo popatrz. Tu można zrobić taras.
No tu będzie taras.
Uuu. Dobra. To chyba pójdę po drewno, co?
Tu jest wszystko przemyślane.
Ja, ja idę po drewno, to zrobimy to dzisiaj.
A chodź tu jeszcze, chodź tu jeszcze. Co myślisz, żeby tutaj do sufitu była ściana szklana?
No spoko.
Dobra, i z drugiej strony też będzie.
Nie, bo te sinomacropsy to nie jest trudno oswoić, a ja pójdę po drewno za ten czas i po prostu zbudujemy to, bo takich odcinków zbudowania było mało u nas. My większość rzeczy budujemy tak naprawdę poza odcinkami.
No, w sumie takiego, żeby zrobić odcinek do budowania już to bardzo nic nie było.
Ej, Miwing nam spierdolił.
Dobra, i tak jest frajerem.
Chodź tu, ściero. Ej, te raptory wyskoczyły i Ankylo też.
Serio?
Tak.
No weź jak no... Nie no, kurde, trzeba będzie to podwyższyć jeszcze o jeden chyba.
No. Nie ruszaj się. Nie ruszaj się, debilu. Raptory mogą zostać, one nie wyskoczą. Znaczy one się trzymają płotu, bo one są w stadzie, ale Ankylo wrzucam. O, ty masz siodło, kumplu. Chodź tutaj. Nie no, on nie jest w stanie tego przeskoczyć. Nie wiem, jak on to przeszedł. Dobra, wiesz co, za karę pójdą spać. Albo nie.
Nie no, nie zabijaj ich, co ty? Przydadzą się jeszcze.
Miwing idzie spać. Pierdolę to. Spać. Ty możesz mieć te choroby, mam cię w dupie. Jak już będzie ten taras, nie? To możesz zrobić z tego tarasu yy, kolejne wejście na dach. <laughs>
<laughs> Chcesz tego? Ja to mogę zrobić.
Tak. Labi- Sam mówiłeś w którymś odcinku labirynt dla szczura.
Okej.
Pamiętam. Dla mnie może być i labirynt. Ja nie narzekam.
Ty już się mylisz.
Już nie.
To? Dobra, trzeba to naprawić. Rozumiem przekaz.
tysiąc trzysta drewna.
No, na szczęście, że tu cię oddało.
Siema. No, niestety, tak się kończy każda próba yy, wejścia do jaskini przeze mnie.
Wieczki ode mnie.
No jestem jak na smyczy.
No.
Nie wiem czemu przypomniał, przypomniał mi się tekst Buttersa, jak mówi, właśnie znalazłem nową główną sucz. Był taki odcinek w ogóle, główna sucz Buttersa zatytułowany. Ostatnio jakoś tak zacząłem myśleć o tym South Parku. Krzysiu ma serię z South Parka. Pierwszy odcinek w życiu.
No, nową serię zacząłeś?
No Krzysiu ma serię.
I co, też chcesz?
Chciałbym, ale wiesz co, ja bym musiał się stąd wyprowadzić, jakbym chciał co-, codziennie wrzucać filmy.
Jakbym się stąd wyprowadził, spoko, mógłbym codziennie wrzucać filmy, można codziennie streamować, ale, ale tak to nie, nie dam rady. Nie mam w ogóle świętego spokoju w tym domu. Dobra, mam dla ciebie, już masz tam około dwóch tysięcy drewna. Chyba słoma się przyda.
No, też się przyda.
No na pewno się przyda, bo jest mało. Ogólnie ciekawe, czy widać tą... Nie, odrosły te drzewa, co wyciąłem. Bo przez jakiś czas była tu taka łysina całkowita, jak powycinałem te drzewa wszystkie. Oczywiście będę ścinał słomę moim dre... <laughs> moim drewnem, kurwa. Moim wiertłem. Rozdrabniarka by się przydała, nie trzeba by było ścinać drzew. Na słomę. pięćset z jednego drzewa. Ta, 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 to wiertło takie drzewo one-tapem bierze. siedem tysięcy słomy starczy?
No, może.
siedem tysięcy dziewięćset.
No, starczy.
Oj. Skończyło się miejsce, mam jeszcze pół ekwipunku.
<laughs> I co ja mam ci poradzić?
Cały workbench zapełniłem. Dobra, mam jeszcze koło, nie wiem, no pół ekwipunku słomy. Gdzie mam to wsadzić? Dobra, pójdę do tych skrzynek na dół.
No, gdzieś tam na dół chyba.
My nie mamy skrzynki pełnej drewna?
Nie.
A mieliśmy.
No, kiedyś mieliśmy.
Mamy pół skrzynki skóry, mało. Dobra, ilości hurtowe. trzy tysiące pięćset siedemnaście skóry, y, słomy. Dużo. Fajna ta mapa. Ciekawe, czym są te czarne jeziora, bo to, to widać, że
Jakie czarne jezioro.
to i to, co pokazuje mieczem, to jest raczej lawa. A to, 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 to i to, to, <laughs> to nie wiem, co to jest. Czy się kurwa cieszysz?
Przytknąłeś do tego mordę, jakbyś miał wadę minus tysiąc.
<laughs> No faktycznie, mogłem to pokazać stąd. Nieważne.
<laughs>
Chciałem, żeby lepiej widzieli. Czekaj, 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 czekaj. Teraz na pewno będą wiedzieć, o co chodzi. O, to. To. To i to to jest raczej lawa. Ale to, to i to, nie wiem, co to jest. Pokazałem im lunetą. Lepiej?
Lepiej. Nie wiem.
W ogóle jak kichnąłem, to wypadł mi kawałek orzeszka, który jadłem rano.
Nosem?
<laughs> Nie, nie nosem. Ja nie jestem jak kolorek. Temu co parówka do nosa wpadła. Dobra, ale mogę iść w sumie oswajać tego sinomacropsa już. Jak się go oswaja? Podchodzę do niego i co?
Czekaj.
I powiedz mi, czy mogę mieć na sobie ciuchy z chityny, czy nie?
Na początku tak, ale później już nie.
Dobra, to ściągam.
W sensie no na początku możesz, bo wtedy go przyciągniesz do siebie.
Aha.
A później nie, no bo nie będzie cię chciał lubić, jak będziesz miał chitynę, tylko będzie chciał cię zjeść. Ale ja idę z tobą.
Ja już poleciałem.
No dobra, to ja też lecę.
Nie no nie, ja je oswoję, spokojnie.
Dwa?
No, może nawet dwa, zobaczymy.
Samca i samicę potrzebujemy.
Ogólnie on wygląda, widzowie, na, na żywo, bo znalazłem nam obrazek, jak on mniej więcej na żywo wyglądał na Wikipedii. A wygląda jak bulldog francuski z ogonem szczura ze skrzydłami. Dosłownie, ja wam tu wkleję ten obrazek, jak nie zapomnę. Yy, no, debilu głupi, yy, to jest notatka dla mnie, nie zwracajcie na to uwagi. Debilu głupi, pamiętaj wkleić obrazek. No, może zapamiętam. Jak to obejrzę. Dobra, one gdzieś tu powinny być.
<laughs> Jak to obejrzę?
Oj, chciornica zabiłem przypadkiem. I co, gdzie ten chciornica? Odleciał ode mnie.
No i musisz przy nim biegać.
Chodź tu. To co, wiwerną?
Nie wiem. Nie wiem.
No to lecę wiwerną.
Może też Argentavisem.
Wiwerną będzie najwygodniej.
No.
Można po niej chodzić. Po Argentavisie nie. Zacznijmy od tego, że na, na Argentavisie stać nie można. Ta pieczara byłaby najlepsza do oswajań takich z siodła.
No.
Za to quetzal jest najlepszy, jeśli mielibyśmy iść na przykład trzydzieści miwingów oswajać, to byśmy je wszystkie na nim postawili. Mam go. E, mam dziesięć strzałek jak coś.
To wejdź może trochę wyżej.
Nie. O, dobra. Po mordzie mu strzelę.
Ja nie wiem, czy on... Aha. Nie wiem, czy on nie zaśnie po jednej.
Okej. Okay. Obniż się. Dobra. No, musiał się od odchylić. Trafiony.
I ucieka na bagna.
Ostatnio było jakoś łatwiej. A nie, teraz go chyba trafiłem, tylko nie siadło. Trafiony. Trafiony trzy razy. Już powinien spać za chwilę. Ostatnia strzałka, podleć bliżej. Dostał. Zmienię na kuszę.
Jakby na tej górze zasnął, to byłoby idealnie.
Dostał. Dostał. Śpi. No chyba nie zasnął na niej.
Zasnął na niej, czy nie?
Nie. Ale mam dużo premita dla niego.
A widzisz go?
Tak widzę, przy rzece leży. Przy samej takiej wodzie. Dobrze się nie wjebał do wody, bo piranie by go zjadły. Dobra, leć po swojego tego. Ile was tu? Dobra, robimy czystki na mapie. Pod wodą trzeba by zrobić czystki. Pewnie więcej by się zwierząt respiło na górze. Przecież pod wodą ile tam tego gówna lata wszystkiego. A dowiedziałem się, nie wiem czy mówiłem ci, że żeby zdjąć sobie pijawkę, trzeba wejść w ogień.
Serio?
Tak. Została nam jakakolwiek elektronika po craftingu tej lodówki i tego drugiego? Co?
Nie.
To mam siedemnaście.
Tania. Czy tania kosztuje perły i metal, ale tak.
No z pereł i tak nic nie craftujemy.
Jeden metalu i trzy perły.
Ale to wymaga chyba paliwa. Dokładnie tak.
No co, my jesteśmy biedni w paliwo?
No, ani trochę.
No właśnie.
Ogólnie to robi razy... Razy dwa wszystko, albo razy trzy. A, razy cztery, sorry. Razy cztery to robi, no. To robi wszystko, nie dość, że razy cztery, to jeszcze szybciej. Bo właśnie zrobiłem około dwudziestu, tak na oko, e, tych prochów strzelniczych. Dobra, czterdzieści narkotyków. A nie, dobra, bo tu się robi razy cztery, cztery razy cztery, ile to jest?
trzy razy cztery, szesnaście.
sto sześćdziesiąt narkotyków? Uwaga. cztery. Ty, one się robią... One się, ich się robi więcej. Płacisz za cztery, robi się sześć.
Uuu.
Żałuję, że nie zrobiliśmy tego wcześniej. Ale wydawało mi się właśnie, że ono robi więcej niż, niż, niż trzeba. Niż, niż powinno. Właśnie poszło dwieście narkotyków na strzałki usypiające.
Nic nie szkodzi, mamy mnóstwo narkotyków.
Nie mamy tego tak dużo. Niecałe dwa tysiące.
Mamy ponad całą skrzynkę.
No to ci mówię, niecałe dwa tysiące.
No po co ci więcej?
A teraz strzałki biotoksynowe. Jeszcze muszę to ponaprawiać, która się trochę popsuła. Wiadomo, musi być jak najświeższa. Aha, sloty się skończyły. Zrobiłem sześćdziesiąt dwie paraliżujące strzałki usypiające. Lotki usypiające. To nam starczy na usypienie drugiego giganoto. Tak przy okazji dawno nie mieliśmy aż tak długiego odcinka. Ten już trwa godzinę dwadzieścia. To co, rozmnożę kecala, co?
No dobra.
Ale wielkiego, wielkiego klocka postawił. O, nie, obydwa są jakieś paskudne. Ten jeden jest nie dość, że tęczowy, a drugi wygląda jak kura. Ja nie chcę wiedzieć, jakie dziecko wyjdzie.
No to normalne.
Rozmno... Rozmnożę te. Sarkozuchy.
Te młode, nie?
Tak. Spojrzę, czy na pewno ten. Tak, to ten. Ja sobie będę tą samicą pływał chyba, wiesz? Chyba nie będę czekał na lepszego. Może jak będzie miał cztery pięć mutacji następny. Mówię ci, to jako będzie miało trzy mutacje. A nie, bo twoja teoria, kiedyś powiedziałeś, wygłosiłeś taką teorię, że jeśli jest samiec i samica z mutacją, czy coś takiego, to te mutacje się namnażają po sobie.
No tak.
Zobaczymy, czy to wyjdzie. Ja w to nie wierzę.
Dziecko będzie miało i po ojcu, i po matce.
O, widzę, że chyba dimorfodony wyklułeś.
No. Przeżyły?
Tak. Co, nie nakarmiłeś ich?
Nie, nakarmiłem właśnie, o to chodzi.
Aha. Eee, Sarko? Ty faktycznie będzie miał trzy mutacje. Ale powinien mieć cztery według tego, co mówiłeś, z tego, co mi się wydaje. Chociaż nie wiem.
Sarko?
Tak.
Cztery?
No, chyba.
Czemu?
No bo samiec i samica miały po jednej. Mieli.
No i powinni mieć, powinny mieć dwie.
No, ma od samicy jedną, od samca dwie.
No, czyli ojciec ma. Czyli ma trzy mutacje.
No. I ten screen się teraz przyda, który zrobiłeś. Zobaczymy, w co on pójdzie. Compy.
Czego zabijałem, to pisało kompi.
A po angielsku to jest compy.
A.
Jest. No, jakoś ta wystawa zaczyna powoli wyglądać. Szczególnie po tych ostatnich odcinkach, co dodaliśmy trochę więcej rzeczy. Tego Gallimimusa, yy, Baryonyxa, Ichthyornis, który leży rozwalony. To jest najlepszy, <laughs> zdechnięty. Jak ci idzie to oswajanie?
dziewiętnaście przecinek sześć procent.
O, to szybko widzę.
Dobra, wiesz co, teraz zakończę ten odcinek. On już ma półtorej godziny ponad, więc nie ma sensu tego ciągnąć dłużej. No ja tylko sobie kłopotu narobię w montażu. Eee, już teraz wiem, że montując półtora godzinne odcinki jest naprawdę cienko z montażem. Eee, z półtora godziny odcinków zazwyczaj wychodzi mi i tak ponad godzina, więc yy, wolę nie przedłużać, dlatego że ostatnio miałem na przykład dziewiętnasty odcinek, on był na tyle dobry, że trwał godzinę i pięć minut i z godziny i pięciu minut zrobiłem godzinę i trzydzieści sześć sekund, więc yy, niedużo dało się z tego wyciąć, a wyciąłem tyle, ile byłem w stanie. Mimo to cieszę się, że jeszcze to oglądacie, bo w sumie w ciągu dwóch godzin ten film miał już godzinę watch time'u, czyli jakby nie patrzeć, jedna osoba obejrzała go w ciągu dwóch godzin w całości, tak na oko. Nie wiadomo tak naprawdę, ile osób tam spojrzało, ale sądząc po ilości sześć wyświetleń, jeśli dobrze pamiętam, no to raczej była to jedna osoba. Yy, więc dziękuję wszystkim za uwagę, ze mną był Deus, do zobaczenia, no i cześć.
Siema.